Kiedy w 2001 roku dołączyłam do firmy, myślałam, że Oriflame to tylko katalog, a Oriflame to dużo, dużo więcej. To przyjaźnie na całe życie, praca marzeń, wyjątkowy styl życia, a przy tym stabilizacja finansowa. Obecnie nasz zespół to prawie 10 tysięcy osób.
Mam 21 lat, studiuję dziennie i jestem najmłodszym dyrektorem Diamentowej Załogi.
Moim ulubionym programem w Oriflame jest program samochodowy. Dzięki niemu mogę jeździć wymarzonym samochodem prosto z salonu.
Dzięki Oriflame realizuję swoją pasję do kosmetyków. Pomagam kobietom zarabiać około 100 tysięcy złotych rocznie.
Uwielbiam doradzać kobietom, jak dbać o skórę, wyglądać młodo i pięknie, a przy tym spełniać swoje marzenia.
Oriflame pozwala spełniać się zawodowo. Tutaj rozwijam kobiety, by stały się niezależne finansowo i mentalnie. Mój zespół to ponad 500 osób.
Będąc mamą, doceniam to, że mogę pracować w domu i o każdej porze.
Pracując na etacie, jako jedna z nielicznych osób w Polsce, zostałam dyrektorem w zaledwie 9 miesięcy.
Doceniam to, że będąc mamą dwójki maluchów mogę się rozwijać, a dzięki dziedziczności zapewnię bezpieczną przyszłość swoim dzieciom.
Oriflame to zagraniczne konferencje, dzięki którym mogę zwiedzać najciekawsze zakątki świata.
Jestem szczęściarą, ponieważ trafiłem na super dyrektora w prężnie rozwijającym się zespole, jakim jest Diamentowa Załoga.
Każda z nas jest inna, ale razem tworzymy wyjątkowy zespół. Mamy sprawdzony system pracy, w której Ty również możesz się rozwijać i stać się pewną siebie, niezależną kobietą. Wybierz Oriflame, firmę, która gwarantuje Ci rozwój i niezależność.